Oni normalnie wódkę ze szklanek piją, no. Co ty tu robisz? Jeżeli nie zaczniesz ze mną współpracować, wszystko pokażę kamerzyście.
Nie chcesz dostać krzesłem?
Nie, ciebie muszą zamknąć. Dobra, widziałem na kamerach, że dredziasty przyprowadził jakichś swoich głupich koleżków i chyba mają zamiar robić tutaj imprezę. Także chcę to wszystko nagrać i wam pokazać. Co ty robisz?
Też można otwierać.
Co ty robisz?
Myślisz, że trzymasz kamerę w ręku i jej nie widać? Weź odejdź stąd, otwieraj drzwi.
Ale nie, ale wy nie wchodzicie, nie będzie żadnych imprez.
Ale co? Ty nie wchodzisz, zaraz wylecisz stąd, weź tą kamerę. Jakich imprez?
Nie ma imprez żadnych w domu.
Wejdę sobie normalnie, zapraszam.
Ale co ty robisz?
Co się czepiasz? Właśnie. Masz jakiś problem? Nie rozumiem.
Kogo ty przyprowadziłeś? Jeszcze mnie pobiją czy coś?
Koleżków sobie Do ciebie zaraz mogę pobić, jak chcesz, nie? Spokojnie, tylko chciałem pokazać.
Dobrze, dobrze. To będziesz miał za swoje, tak, przysięgam, przysięgam.
Dobrze, dobrze. Będę miał... Weź cię flaku jeden. Ale.
Dobra, dobra, dobra.
Idź stąd.
A więc witam was, moi kochani, na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. Jeżeli ktoś nie zostawił subskrypcji, niech zostawi ją tam na dole. A w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, jaką patologię robi dredziarz w naszym pięknym domu. Chcę to wszystko nagrać i pokazać to wszystko kamerzyście i muszę to po prostu nagrać, żeby mieć dowody na to. Więc dzisiaj będzie bardzo piękny film i życzę wszystkim miłego oglądania. Dobra, słyszałem, że ktoś wchodzi do góry. Zaraz zobaczymy, kto to. A co ty tu robisz?
A co ci to obchodzi?
Co mnie to obchodzi? Co tu robisz? Po co tu przyszedłeś?
O łazienki może szukałem, a co?
Łazienki, nie mogłeś się zapytać dredziarza? Gdzie jest łazienka?
Ale to jest jego mieszkanie, no to co cię to interesuje, czy ja go zapytam, czy nie?
Jakie jego mieszkanie? Co on za głupoty nagadał?
Spadaj lepiej do pokoju.
Co wy tu robicie?
Jezu, jaka patologia, Boże!
Co wy tu robicie w ogóle? O czym ty w ogóle gadasz, rozmawiasz? Chodź na dół.
Twój koleżka mówi, że coś kradnę.
Że coś kradniesz? Tak. On już dawno okradł się ze wszystkiego z godności.
Nie powiedziałem nic. Nie powiedziałem nic, że ukradnę.
Nie, nie powiedziałeś.
No właśnie.
On ponoć łazienki szuka. Nie mogłeś mu pokazać, gdzie jest łazienka.
No właśnie. Weź to, w ogóle nagrywasz to!
Wszystko będę nagrywał.
Weź idź stąd.
Wszystko będzie nagrane. Wszystko. Boże, co za patologia, nie wierzę w to. Dobra, muszę wam pokazać, jaka tam jest patologia. Oni normalnie wódkę ze szklanek piją, no. Że to jest normalnie niedorzeczne.
Cytrynki może dodać i pijemy to jeszcze więcej. Znaczy w ogóle ja miałem dzisiaj zamiar odpocząć i walimy, nie? Patrzcie jak ja to ściągam, patrzcie jak ja to ściągam, nie?
O,
Mocno. No ja wiem, trochę praktyki, powiem wam, że jest.
ale tak no
Jeszcze? Nie, żadnej. Znaczy ja dam radę, nie, to wiem, ale pijecie ze mną, tak? Czy...
No tak, dawaj, dawaj.
Tak, dobra. Ale cytrynki muszę trochę, więcej cytryny, bo ja lubię z cytryną, nie? Ja muszę się napić, bo ja już dzisiaj nie wytrzymuję psychicznie.
Boże, oni chcą go chyba upić. Ja pierdzielę, ciekawe, co oni mają za plan. Kurde, nie mogę tego tak zostawić. Muszę to jakoś ogarnąć, tylko nie mogę obudzić kamerzysty, bo on jakoś źle zareaguje i później Hubert będzie na mnie zły za to. Dobra, spróbuję to ogarnąć. Wiedziałem, że oni coś robią. Patrzcie na to.
Widziałeś coś w tych pokojach? Jesteś? U góry widziałem. Wcześniej byłem. W pokoju tej królowej szmaty jest pełno biżuterii.
No, także fajnie tu jest, nie?
Dredziasty, dredziasty, chodź na chwileczkę, na słówko chodź, sprawa jest.
Poznałem już sporo ludzi, ale dzisiaj znowu przyszedłeś, tak? Znowu przyszedłeś.
Chodź, sprawa jest, chodź na słówko.
Jaka sprawa jest? Sprawa jest... Znowu masz jakąś sprawę?
Chodź na słówko.
Idź spać! Która jest godzina?
Dobra, chodź, muszę ci powiedzieć coś ważnego.
Wracaj do pokoju. Co ty mi możesz powiedzieć ważnego, baranie?
Chodź, ale nie tutaj, ale nie tutaj.
Co ty możesz mi powiedzieć?
Chodź do góry na chwilę.
Poczekajcie, tak? Chwilę. Chwila tylko. Co ty robisz znowu z tą kamerą?
Nagrywam cię, bo ja mam wszystko na kamerze, że sobie imprezki urządzę.
Zachciało ci się filmów? W nocy? Ale co oni tam czekają? No czekają właśnie, przez ciebie czekają.
I jeżeli nie zaczniesz ze mną współpracować, wszystko pokażę kamerzyście.
Towarzystwo przyszło i czeka. Nie nagrywaj mnie.
Wszystko pokażę. Nie wyrywaj mi kamery.
No to pokaż.
Zostaw to i pokażę, że imprezki robię.
Mogę, ale uspokój się, tak?
Dobra, chcę ci coś powiedzieć, dobra?
Co chcesz mi powiedzieć?
Uspokój się. Twoi koledzy chcą cię okraść.
Dobra. Ha!
Naprawdę.
Okraść?
Naprawdę.
Z czego okraść?
Widziałem wszystko i słyszałem rozmowę.
No dobra, przestań do mnie tak mówić, stary. Umówiliśmy się tak, że przychodzą tu na chwilę i ja nie mogę...
A
No to idę właśnie sprawdzić, to pójdę sprawdzić.
ale nie zauważyłeś, że oni nie pili, a ty piłeś?
Ale no to idę sprawdzić. Chcę to zobaczyć. Ale oni też pili ze mną, nie myśl, że nie.
No dobrze, to idź, proszę bardzo.
No to ja idę zobaczyć, ja chcę to udowodnić i nagram.
Ale ja idę za tobą. Ja idę za tobą.
Jeśli coś kradną, to to nagramy, tak?
Dobrze.
I wtedy żegnamy ich, nikt się nie dowie.
Tak.
Ja nie widziałem takiej akcji.
Dobra, chodź, idziemy. Ja idę za tobą.
No to chodź, chodź, chodź.
I zobacz, idź.
Ale co wy robicie?
Ha!
Co wy kurwa robicie?
Ha, mówiłem! Mówiłem!
Ale co mówię?
Mówiłem!
Otwieracie wszędzie szafki? Co wy sobie tu urządzacie?
No co ty?
Jesteście chorzy?
Mówiłem! <laughs>
My tylko popity szukaliśmy.
Co wy wszystko jest otworzone? Nienormalni jesteście jacyś?
Co ty?
Czy czego wy szukacie?
Popity tylko szukaliśmy.
Ale jak popite?
Ta, popity, popity!
Nie wiecie, gdzie jest
Okraść chcieli cię! Jakie popity?
Ciebie okraść, no co ty?
No popite szukaliście, tak? Po całych szafkach, całą kuchnię otworzyliście.
Popity.
Jesteście tępi, nie wiecie, że się trzyma w lodówce takie rzeczy? Gdzie wy szukacie napoje?
Mówiłem? Mówiłem?
Dobra, co mówię? Uczciwi ludzie chcieli tylko popite znaleźć od razu.
Co?
A co ty od razu kogoś oskarżasz o nie wiadomo co, jesteśmy w kuchni.
Ty jesteś nienormalny, człowieku!
Pozamykać to normalnie, pozamykajcie to.
Ty jesteś nienormalny!
Co wy tu robicie? Szybciej.
Czy ty tego nie widzisz?
Co? Zamknij mordę, idź stąd, nie rozumiesz, tępy jesteś?
Czy ty tego nie widzisz, co oni robią?
Co nie widzę? Popita, tak? Zamknijcie te szafki.
Tak, popita, popita!
Bo mi ciśnienie już podniosłeś, idź stąd.
Dobra, mam plan, bo dredziarz jest jakimś debilem, więc muszę iść do nich teraz na dół i powiedzieć po prostu, że się chcę z nimi napić drinka, przeprosić ich i powiedzieć, że są jednak w porządku. I wydaje mi się, że to łykną i po prostu podłożę im coś, żeby to zarąbali i to wszystko nagram. Mam tutaj dwa zegarki, jeden to jest podróbka i drugi jest oryginalny. Właśnie nie wiem, który dać. No ale dam podróbkę, wydaje mi się, że są debilami i się nie kapną, także zostawię po prostu ten zegarek na stole, nagram to, jak oni to kradną i pokażę dredziastemu nagranie.
Chciałem was przeprosić ogólnie za to wszystko, nie?
Nie chcę z tobą. Idź stąd.
Dobra, no chciałem was przeprosić za to wszystko po prostu i chciałem się z wami napić.
Weź, ale ja nie chcę z tobą pić.
Moglibyście mi te drinka polać?
Idź stąd.
Weź, naprawdę, idź stąd.
Ale co, pijecie czy co ty robisz w ogóle?
Tak? Dzięki wielkie, kurde. Olej mi. Chciałem się napić po prostu.
Zostaw ten alkohol, w ogóle idź stąd.
Oni są w porządku jednak i ten.
Idź stąd.
Dzięki, dobra, zdrówko, nie? Zdrówko, kurde, w porządku jesteście jednak, nie?
Tak, tak. Ty za to nie jesteś ani trochę w porządku, fałszywcu, idź stąd.
Dobra,
Menelu.
ja muszę do toalety iść na chwilę, nie?
No, idź, idź. Ej, Hubert, weź skocz może po popite.
Szukaliście tyle czasu i nie znaleźliście popity? Po tych szafkach? Mam się cofnąć po nią? Ja wam przyniosę.
U ciebie jesteś, to szybciej znajdziesz.
Ja wam przyniosę, zaraz przyjdę. Ja pierdolę. Zaraz wrócę, nie?
Ile taki zegarek myślisz?
A co konkretnie chcecie ogólnie, konkretniej?
A co tam masz? Kole możesz przynieść.
Dobra, obojętnie co wam przyniosę.
No.
Gdzie są szklanki?
Ciekawe, ile taka jest warta. Ty, pa. Ile ta kamera jest warta? Czekaj. Ale nie nagrywa, ty. No w ogóle włączona jest? 4200.
Co wy tu robicie? Co wy tu robicie?
My?
Skąd macie kamerę? Skąd macie? Oddaj tą kamerę.
Nic, skąd wziąć?
Co wy tą kamerą sprawdzaliście?
Tak, tylko wzięliśmy na chwilę.
Na chwilę, tak? Dobra, ja muszę z dredziastym porozmawiać. Dobra, pijcie sobie dalej, ja z dredziastym tylko muszę zamienić słówko. Dobra, dobra, nieważne po co, muszę z nim porozmawiać. Dredziasty, słuchaj, muszę ci coś pokazać. Dredziasty!
Co ty chcesz ode mnie?
Dobra,
Odejdź, nie chcę na ciebie patrzeć na te kamery, weź tego flesza. Co chwila mnie wszyscy nagrywają.
dobra, patrz na to, patrz na to. Nadal uważasz, że kłamie?
Ty masz czelność oskarżać moich znajomych o kradzież?
Co? Ty jesteś chory?
Moich znajomych? Ty jesteś niepoważny?
Przecież pokazałem ci nagranie!
Z jakim ty materiałem do mnie wyjeżdżasz? Trzasnąć cię w łeb?
Ale nagranie ci pokazałem, masz czarno na białym wszystko pokazane, ty jesteś nienormalny?
Głupi jesteś jakiś? Co? Ja tam nic nie widzę, tam nic nie ma i nie zobaczę.
Jak nie ma, jak widać, normalnie gościu bierze zegarek ze stołu.
Dzisiaj na pewno nie zobaczę.
Czy ty jesteś nienormalny?
Wyjdź mi stąd.
Jeszcze kamerę zapieprzyli.
Zegarek ze stołu?
Ty jesteś chory, człowieku!
Ty masz, lecz się.
Ty jesteś chory, ja nie wiem, co mam robić.
Moich przyjaciół, którzy tu przyszli, znajomych, parszywcu, fałszywcu, odejdź.
Nie, nie, nie. Ty idź do Monaru, człowieku. Nie, nie, ciebie muszą zamknąć.
Chcesz dostać krzesłem? Jesteś chory.
Dobra, dobra.
Przestań napastować ludzi i oskarżać o nie wiadomo co.
Dobra, idź spać, idź spać, idź spać.
Ciebie okradną. Mam cię okraść?
Dobra, idź spać, dobranoc, pijaku.
Mam cię okraść?
Dobra, ja już nie wiem, co ja mam z tym wszystkim robić. Byłem u siebie w pokoju, przemyślałem to i nie ma innego wyjścia, muszę obudzić kamerzystę. No trudno, nie wiadomo, jak on zareaguje. No. Idę do niego do pokoju i mu wszystko powiem. No. Kamerzysta, kamerzysta, słyszysz? Halo, słyszysz? Wstawaj szybko.
Co jest?
Wstawaj szybko, sprawa jest. Wszystko zobaczysz. Ja to wszystko nagrywam, załóż maskę. Masz, załóż maskę. Załóż maskę, nie.
Jaką maskę? Co się dzieje z człowieku w noc?
Zobaczysz, dredziasty imprezę urządził.
Jaką imprezę?
Imprezę urządził, zaraz zobaczysz, kogo on zaprosił. Wszystko ci pokażę.
Jaką imprezę?
Dobra, wstawaj. Nagrywaj to wszystko, proszę cię. Ubierz się.
Przecież mówiłem mu żadnych imprez. Mówiłem mu żadnych imprez. Jest 3:00 w nocy. Niech skończą imprezę, wyproś towarzystwo i tyle, no.
Ale oni okradają dom.
Ale co robią?
Oni okradają dom.
A co oni tu mogą ukryć? Przecież tu nie ma nic do...
Ukradli jakieś rzeczy, kurde, szafki były pootwierane, a dredziarz mi w nic nie wierzy. Ja mówię, że to złodzieje są, a on mi w nic nie wierzy.
Ja laptopa zostawiłem na dole.
Chodź, stary, bo może być za późno.
Też laptopa masz na dole? Jak?
Ubierz się i chodź, i nagrasz to wszystko.
Ale... Oni teraz to robią?
Tak, cały czas oni są bezczelni normalnie.
No to nie widzą, to i tak jest daleko do bramy. No nie uciekną, spokojnie.
Dobra, to ubierz się, no.
Daj mi się ubrać. Dredziarz! Dredziarz! Wstawaj, gdzie są twoi znajomi? Gdzie są twoi znajomi?
To? Ale...
No koleżcy twoi, debile.
Jacy znajomi, co znajomi?
Złodzieje.
Kamerzysta!
Gdzie są twoi znajomi?
Kamerzysta!
Gdzie są twoi znajomi? Podobnie się okradają mimo wszystko.
Jacy znajomi? Jego znajomi czy kogo? Twoi znajomi?
No imprezkę robiłeś sobie tutaj, tak?
Jaką imprezkę? A widzisz...
No jak to przecież widzę, żeby są rozłożone, są.
<laughs> Kamerzysta, trochę wypiłem, a oni zaraz wrócą, ale jacy znajomi? Jego znajomi, tak?
Dobra, gdzie oni są?
Wierzysz jemu znowu?
Zamknij się!
Wierzysz jemu czy wierzysz mi?
Ostatni raz. Idź.
Wierzysz jemu czy wierzysz mi?
Siadaj, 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 siadaj.
Jemu czy mi? Ale...
Dredziarz, połóż się spać już, jak spałeś, menelu i alkoholiku.
Idziemy ich znaleźć.
Dobra, chodź.
No to tam są gdzieś.
Ciszej.
No, wreszcie patrz.
Panowie, z logicznego punktu widzenia mamy dwa rozwiązania. Albo odkładacie grzecznie sprzęt, albo następne 3 lata spędzicie w zakładzie karnym. Kieszonki, kieszonki. Pokaż torbę. Nie nagrywaj. Zaraz, zaraz, zaraz wrócimy. Nie nagrywaj. Pokaż tę torbę.
No. Do widzenia. <laughs>
Pewnie.
No. Szybciej te buciki, no. <laughs>
Wiecie, gdzie są drzwi. Do widzenia. Zamknij za nimi, tak?
Dobra, no, zamknę. No idźcie stąd, szybciej.
Jeszcze się policzymy.
Co się policzymy?
Będziesz Masz szczęście, że tam śmieć ochronę wezwał.
Nie mów tak do niego!
Wrócimy tu jeszcze.
Wypieprzać stąd! No i co? Widzisz? Uratowałem dom, wszystko, menelu, alkoholiku.
Dobra, przestań.
Wyrzuciłem ich i to jest wszystko moja zasługa.
<laughs> Tak?
Tak, bo ty w tym kierunku nie zrobiłeś nic, żeby nie okradli nas.
Twoja?
Byśmy zostali z niczym. Wiesz, że na laptopie jest wszystko?
No i już poszli, a mieli właśnie wychodzić.
Zdajesz sobie sprawę?
A zdajesz sobie z tego sprawę, że mieli właśnie wychodzić?
Dobra, nie słucham ciebie.
Mieli właśnie wychodzić w tym momencie?
Nieważne. Dobra, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli chcecie, żebym więcej pokazywał takiej patologii, którą dredziarz robi, zostawcie łapkę w górę i będzie więcej takich filmików.
Wyłącz kamerę, co? Cieplaku!
Dziękuję i do zobaczenia.
Cieplaku!